Na samym początku chciałbym serdecznie podziękować nowemu wspierającemu na moim kanale, a mianowicie Kacper Ciuksza. Dziękuję ci bardzo serdecznie za to, że kliknąłeś ten niebieski przycisk, jestem ci mega wdzięczny, bardzo ci dziękuję oraz cię pozdrawiam. A jeśli ktoś z was chciałby zrobić to samo, czyli wesprzeć mój kanał, zróbcie to na dole, klikając ten niebieski przycisk. Każdą osobę, która to zrobi, pozdrowię na odcinku, nawet za najmniejszą kwotę. Także co, zapraszam do oglądania. Założę się, że większość z was nie oglądała nigdy pierwszego filmu ani Kruszwila, ani pierwszego filmu Friza. Ale to w sumie dobrze, ponieważ dzisiaj sobie to obejrzymy razem, wspólnie, razem sobie zareagujemy, ponieważ ja tak samo jeszcze nie oglądałem tych filmów, to będzie niezła niespodzianka, tak myślę. Bo wiadomo, troszkę się to i zmieniło, ale zobaczymy pod jakim względem. Także co, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, no i zapraszam do oglądania. Dobrze, moi drodzy, zacznijmy sobie od pierwszego filmu Kruszwila. Niestety tutaj nie mamy normalnego tytułu, taki jak był w oryginale, tylko po prostu mamy Lord Kruszwil, pierwszy film, zanim był sławny, film usunięty. Także co, oglądnijmy sobie. O, Mareczek.
Siema, jestem Marek, mam szesnaście lat i dzisiaj chciałem pokazać, jak w moim wieku kupić dowolną ilość papierosów, dowolną ilość alkoholu.
Jaki Mareczek wtedy był? Wow! Ej, moi drodzy, ja sobie nie przypominam tego filmu, ja chyba go nie oglądałem. Ale pierwszą różnicą, którą tutaj widzę, to naprawdę jakość dźwięku jest tutaj strasznie na niskim poziomie. Nie no, jakość się strasznie zmieniła, dobrze, oglądajmy dalej.
Więc tak, będą nam potrzebne cztery rzeczy, w zasadzie trzy, bo spośród dwóch będziemy dokonywać później wyboru. Więc tak, przede wszystkim jakieś fajne ubranie, które doda nam z dwa lata. Jakiś fajny zegarek, w moim przypadku to jest Rolex,
No stary Kruszwil, oczywiście, musi być prestiż.
które oczywiście też postarzy nas. I jakiś samochód, który będzie ładnie wyglądać pod sklepem, ale tutaj wybierzemy sobie spośród tych dwóch właśnie. A więc możemy przechodzić do działania.
A tutaj widzieliście? Już się miał tak uśmiechnąć, zobaczcie, zobaczcie, jeszcze raz wam pokażę.
A więc możemy przechodzić do działania.
O, tutaj widzicie? To już jest taki uśmieszek, taki, że wow, nagrywamy film, iks de. Nie no, tutaj już, to był pierwszy film. Ja pierdzielę, tutaj się dużo zmieniło, strasznie.
Dobra, jestem już na dole i teraz muszę wybrać, czym pojadę do tego sklepu. Mam do wyboru trzy pojazdy. Audi A pięć, Audi S pięć i, i motocykl Kawasaki Ninja. Normalnie ze względu na krótką trasę wybrałbym motocykl, ale niedawno padało i jest mokra droga. Także muszę wybrać spośród tych dwóch samochodów, a o tym zadecyduje rzut monetą.
O, to jak coś, to u mnie był Messenger.
Orzeł S pięć, reszka A pięć. Reszka, czyli jedziemy A pięć. Dobra, to lecę.
Audi A pięć. Pamiętacie tę piosenkę, ten remix? Ej, kurczę, oni mają dalej to Audi? Nie pamiętam, napiszcie mi w komentarzach, czy mają nadal to Audi. Dobra, oglądajmy dalej.
I lecimy do sklepu. Włączę radio, żeby nie było.
Mareczek szesnaście lat, już auto prowadzi. No ładnie.
Słuchajcie, jeszcze taka rada dla wszystkich osób, które jeżdżą bez uprawnień, tak jak ja. Najlepiej jeździć mm, ponad przepisy, czyli na przykład w mieście, gdzie macie dozwoloną pięćdziesiąt, jechać siedemdziesiąt, wtedy nie wyglądacie zbyt podejrzanie i nie narażacie się na żadne kontrole. Teraz na przykład jadę sześćdziesiąt, zbliżam się do skrzyżowania, to ja będę leciał.
No i gdzie on teraz poszedł? A, do sklepu. Jaki zadowolony wraca.
No także kupiłem bez problemu. Dobra, ja już jestem po zakupach, także kończę ten film.
A to koniec jest.
Pamiętajcie o subskrypcji, jeśli chcecie więcej takich filmów, dajcie znać o sobie,
Patrzcie na to, moi drodzy. Film trwa niecałe trzy minuty. Porównajcie sobie do teraz, co teraz trwają na przykład piętnaście minut.
łapką w górę, ewentualnie komentarzem. Także do następnego.
Ile tam było? sto dwadzieścia dwa kilometry na godzinę. No Mareczek ładnie zasuwa. Nie no, moi drodzy, powiem wam, że tutaj jest już naprawdę bardzo duża różnica względem tego, co było kiedyś, a względem tego, co jest teraz. Content się strasznie zmienił. Zobaczcie, teraz robią chłopaki muzykę, teraz się rozdzielili, a kiedyś to wow, no naprawdę było całkowicie co innego. Ale dobrze, moi drodzy, teraz sobie przejdźmy do filmu, pierwszego filmu Friza. Także zobaczcie na to. Moi drodzy, poznajecie tego gościa? Friz, nie wiem, był może w moim wieku, może nawet troszkę młodszy. Obejrzyjmy to sobie.
Cześć, tu Friz, słuchajcie, mam dla Was dzisiaj bardzo dobrą wiadomość,
Ale nie no, głos się nie zmienił do tej pory. Głos jest taki sam.
ponieważ mój kanał po dokładnie sześciu dniach dostał unbana.
Wow.
Tak dokładnie, słuchajcie, dostałem unbana na moim kanale.
Gratulacje.
Czekajcie, coś, coś tu mi się wyświetliło.
O nie, przecież to powinno być wycięte, ale stary Friz, ale nie no, stary YouTube tego nie wymagał teraz, ale bez kitu zobaczcie sobie na teraz montaż, który się dzieje teraz, jakie to jest wszystko tam chaotyczne, dynamiczne, a to co było kiedyś. Tu jest mega duża różnica.
Link macie w opisie i generalnie jeszcze jest taka ankieta, co robimy z tym kanałem. Tam już y, dużo osób dało znać, y, bo to na fanpage'u wysyłałem, więc no możecie wziąć udział w tej ankiecie, zobaczymy. Ale chyba ta pierwsza opcja, która wygrywa, no to ją wezmę pod uwagę i po prostu na, na tym kanale, na tym drugim kanale on będzie taki kanał w razie czego na przyszłość, a dodatkowo będę robił jakieś tutaj making offy, jakieś yy, no coś takiego, takie niewykorzystane jakieś scenki czy coś, nie? Więc co, no zapraszam Was na nowy kanał, <laughs> Boże, nowy kanał, na stary kanał, to jest nowy kanał, zapraszam Was na stary kanał, tam będą się takie główne serie pojawiały,
Wyobrażacie sobie Friza, będąc teraz tym y, Frizem z różowymi włosami, domem ekipy, robiący właśnie vlogi takie po prostu, że kamera stoi przed nim, a on sobie tak mówi do niej tak spokojnie, bez żadnego... To nie jest w ogóle chaotyczne. Teraz porównajcie sobie te nowe odcinki Friza, gdzie jest wszystko, jakiś montaż, takie piu piu piu, wszystko jest. A tutaj, tutaj nie ma praktycznie żadnego montażu.
jak to coś to free, słuchajcie, czy tam jakieś Minecrafty, zobaczymy jeszcze, jak to będzie.
Minecrafty.
W każdym razie, no co? Cieszę się, nie, że dostałem unbana. Chciałbym też podziękować wszystkim, każdej osobie, każdej jednej osobie, która wysyłała opinię, bo tak naprawdę ja nie dostałem ża- żadnej wiadomości od Google'a, czy
Od Google'a. Nie no, to możemy wybaczyć, ale chyba się powinno mówić albo od Google, albo od Google.
unbana przez to, że wysyłaliśmy opinię razem yy, wszyscy, czy, czy, czy to był, czy jednak to był niesłuszny ban. Nie dostałem takiej informacji, więc nie wiem, czy, yy, czy właśnie to był niesłuszny, czy słuszny ban. Na pewno pomogliście, zwróciliśmy uwagę na mój kanał przede wszystkim. Może to też trochę pomogło. Google zobaczył, że dużo zgłoszeń jest, skapnął się może, o co chodzi i patrzy, że akurat o, faktycznie niesłuszny ban i odbanujemy. Gdyby nie te zgłoszenia, może by się nie skapli w ogóle. W każdym razie no chciałbym podziękować przede wszystkim Nitrowi, bo jednak on tutaj miał, jeżeli chodzi o te
A tu już się z Nitrem znali. Ło kurczę, to nie wiem, ile Friz miał wtedy subskrypcji, że... Bo Nitro w tamtych czasach już miał swoją rzeszę fanów, no. Więc Friz nie był taki mały.
yy, zgłoszenia, te przesyłanie opinii, największy udział miał w tym wszystkim Nitro, także dzięki Nitro. Stawiam Ci flaszkę, tak jak Ci napisałem.
Wow! No tutaj nie wiem, co się stało, bez kitu. Stałem ci flaszkę, przecież teraz Friz w ogóle nie pije alkoholu, ale nieźle. Tutaj, no naprawdę, tego się nie spodziewałem. Lećmy dalej.
<laughs> Napijemy się może na I M czy kiedyś. Yy, no i, i chciałbym podziękować też wszystkim osobom, wszystkim osobom. O, kamera mi spada.
O!
Dobra. Sorry. Chciałbym podziękować wszystkim osobom, zarówno tym, którzy, którzy powiedzieli jednemu koledze, że mam nowy kanał, bo nie mają swojego jakiegoś dużego kanału, ale kumplowi powiedzieli. I tak samo chciałem podziękować tym, którzy wrzucali filmiki. Yy, tak samo fanpage, wszystko. Generalnie wszystkim chciałem podziękować, którzy wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób pomogli. Yy, no i, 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 i przy, przy okazji dowiedziałem się, na kim mogę liczyć, na kogo, yy, na kogo mogę liczyć, na kim mogę polegać, bo parę osób, nawet goście, którzy mnie nie znają, pisali, że yy, nie znam cię, ale pomagam, bo jak ja bym się wczuł w takiej sytuacji, więc dzięki, naprawdę wielkie dzięki za coś takiego, za takie wsparcie. Yy, no niestety parę osób, na których myślałem, że mogę polegać, okazało się, że jednak nie mogę. Yy, ale to przynajmniej dobrze wiedzieć, dzięki czemuś takiemu po prostu wiem, na kim mogę polegać. No i dobra, żegnam się z wami, bo tutaj się już rozładowuje to GoPro powoli.
I do kolejnych materiałów. Zapraszam na stary kanał. Yo, pojawi się tam filmik za niedługo, także trzymajcie się. Na razie.
Wow, moi drodzy, powiem wam, patrząc tak na tego starego YouTube'a, to aż mi go brakuje, ponieważ no strasznie dużo się zmieniło przez te, nie wiem, cztery lata na YouTubie. Tam nie trzeba było się aż tak bardzo starać, to nie był wymagający taki dobry montaż, jak jest aktualnie. To, co ma teraz friz, to co ma teraz kruszwil, kamerzysta, to jest totalnie coś innego, moi drodzy. Fajnie było sobie tak wrócić do starych filmów, sobie tak poczułem taką nostalgię, jakbym, nie wiem, jakby był ten rok dwa tysiące siedemnasty, szesnasty. Naprawdę, moi drodzy, to fajne to było. Szkoda, że już tego nie ma, ale wiadomo, wszystko leci do przodu. Kurczę, gdyby takie czasy kiedyś powróciły, to... Ale nie no, nie powrócą, nie ma szans. Także to tyle, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. No i co, do następnego filmu, cześć!